Koparka już pojechała, ja nie mogłem się powstrzymać, już zacząłem kopać pod ławy fundamentu. Pokażę Wam, jak w prosty sposób wytyczyć takie ławy. Jeśli macie ławicę u góry, jak znieść to na dół, najprościej pokrótce. Tutaj mam zaznaczoną oś ściany, fundamentu, ławy, wszystkiego. Fundament mam na czterdzieści, czyli dwadzieścia tu, dwadzieścia tu i lecimy. Co chwilę mnie tu nawiedza, przez chwilę jakieś opady śniegu, intensywne przez pięć minut, po czym wychodzi słońce. Także mam tutaj takie małe błoto. No powiem Wam, aż miło pochodzić po takim błocie, na którym za chwilę, no może za chwilę będzie stał własny dom. O, i tutaj zaznaczam sobie na powrót i lecimy. Myślę, że już jutro będzie lżej z pogodą. Ma nie padać. Dzisiaj miało być tak jeszcze przelotnie. I tak było. Ok. Zrobiłem sobie takie śledzie. Takie większe, jak kiedyś się do namiotów robiło. To jest kolejny przykład, dlaczego warto sobie kupić własną giętarkę. Dogiąłem sobie je od ręki na miejscu. Aha, aha, aha. Oj, mamo, mamo. Tak to jest, jak się sznurek do kieszeni wkłada. Okej. Słuchajcie, można to zrobić poziomicą, przykładać poziomicą do sznurka, spuszczać w dół. Prościej jest zrobić to pionem. O, na styk. Wiecie co? Nie musi być to idealnie do milimetra, bo jak widzicie, e, ja ławy zalewam w ziemi. Nie szałuję ich, tylko robię wykop ręczny, dlatego mi na tym zależało. Tylko mógłbym to zrobić koparką, tylko przy tej pogodzie, przy tej wilgotności gleby, strasznie by mi poobrywał boki.
No i skończyłoby się na tym, że musiałbym to szałować. Mam wybrane z tolerancją plus minus dwa centymetry cały wykop. Także teoretycznie będę sobie... O, sznurek na styk. Mniej więcej stoi. Cyk. Tutaj drugi. Można ciągnąć jeden sznurek. Zaznaczyć na przykład z jednej strony, odmierzyć sobie czterdzieści i w drugą stronę. Dobra, wektor odłożę. Nie będę go wkładał do kieszeni. Dam go na razie tu. I teraz tak, ściągam sznurek. Jeden, drugi. Raz. Ok. Sznurka mam dość, także ten z wykopu teoretycznie już nie będzie wracał. I lecimy na powrót. No i nie wziąłem noża. I tym oto sposobem, dla przykładu, tutaj jest jedna ściana, jeden stopa fundamentowa, w tym kierunku leci drugi. Według geodetów powinien tutaj być kąt prosty. <laughs> A i wróciłem geodetów, bo pokiczkali ścianę A. A co się okazało? Eee, o dziesięć centymetrów się walnęli. Ale co się okazało, że e, koperkowy i tak tą jedną właśnie ławicę mi e, przestawił.
Ale jak widzicie, tam na płocie sznureczek, także mam zrobione e, znaczniki, także wystarczy, że w tym momencie na tamtą ławicę zapnę sznurek, pociągnę go aż do płotu i wektorem sobie, pionem sobie spuszczę. Wyjdzie mi dokładne miejsce, gdzie mam poprawić tą ławicę i wkręcić sobie wkręta, żeby go mieć pod ręką. No i cóż, kopiemy dalej. <laughs> Witajcie w kolejnym dniu. Dziś tylko relacja z wczorajszego dnia, z którego nie mam nagrań, bo była wczoraj taka mała awaria sprzętu nagrywającego, ale pokrótce fundament wykop pod, pod stopę fundamentą wykopany, nazbierał się tu troszeczkę wody, co jest naturalną rzeczą. Będziemy tutaj sypać chudziak, przed chudziakiem jeszcze ta woda będzie wypompowana, pompka jest, agregat też, także na ten moment kończę, kończę, będę dokończał zbroić, kręcić zbrojenie. Zostało mi jeszcze ta długa, ta krótka i tutaj taki, taką elkę jeszcze dokręcić. Co wam chcę powiedzieć? W projekcie e, mam przednią ławicę zrobioną w ten sposób, tak, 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 tak i tak. Jedno z moich pytań, z pierwszych pytań do kierownika było, czy mogę tą ławicę zrobić jedną w całości, a to dokręcić i tak dalej. Jak najbardziej, bo zależało mi na tym, żeby te ściany były spięte, możliwie mocno. Jak najbardziej, tylko że muszę to też z bloczków fundamentowych podnieść na wysokość i zrobić tutaj betonową płytę, oizolowaną oczywiście, wszystko i tak dalej. I tutaj będzie wejście w tym miejscu. I jak najbardziej mogę to zrobić. Także, także, tak jak widzicie, no nie oszczędzam, dokładam w tym momencie zbrojenia. Tutaj żadnych półśrodków nie będzie. Na pustaki wejść, pustaków zrobiłem nagranie.
Tutaj? A, okej.
Bądź kreatywny.
Oj.
Ech.
Mogę się tu usiąść, usiąść na tych klockach?
Może, ale lepiej będziesz miał deski.
Dobra. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak.
Stań sobie teraz tam, gdzie stałeś. Daj grabki. Nie widzę. Czyli jeszcze wyżej, okej, dobra. Sprawdź. Jest? Tu.
Jest
Zasłaniasz sobie.
Jest okej.
Tam. Za wysoko. Tutaj sprawdź.
Jest okej.
Lecimy tu.
Jest na krawędzi trochę dosypię.
Mhm.
Ok.
Okej.
Świetne synu nagranie. Może jeszcze coś gdzieś pochodzisz, ponagrywasz.
Okej.
Ale z tego będzie więcej śmiać.
Aha.
Okay. Żebyś nie poleciał do tyłu.
I właśnie o to chodzi. Okej, okej, okej. <laughs>
A Maja naprawdę się zastanawiam, czemu ty nie jesteś
No nagranie to ja rzucałem, wiesz.
agentem bezpieczeństwa na budowie.
Żeby ci był cały mokry. Co nam zostało do dosypania? Zobacz tam, jak tam jest daleko. W którym miejscu żeśmy tam skończyli?
Tu.
Ja bym potrzebował tam deskę, żebym tam dojechał.
Tutaj.
No to daj mi tam deskę, żebym tam dojechał.
Deskę. O. No, o, wezmę ten. O, dobra.
I jeszcze cały ten środek, to tu mamy cały, nie?
Tak.
Miałem to też go
Ha. Jak to mi dać? A gdzie ty chcesz deskę?
Żebym tam dojechał.
No to tu pojedziesz.
Tamtędy pojedę, tu jest niebezpiecznie. Aha. No to tam mi zrób przejazd.
Może być?
Dobra.
No. Tyłem, <laughs> tyłem do mnie, tyłem do mnie.
Ja już za blisko podjeżdżam do krawędzi.
<laughs> Mm.
Pilnuj, pilnuj, pilnuj.